No, tutaj chłop jest chyba tak ogromny, że baba przy nim wygląda jak małe dziecko.
Sprint. O! Baba chyba też oszuka.
No, te cycki u tej baby to chyba w jakiejś klinice po taniości robione, bo dziewczyny nie oszczędzajcie na, na chirurga. Siema, yy, mówi trener Paweł. Jak wiadomo, ostatnio był konkurs yy, na najlepszy trening babą, więc przyszedł czas na podsumowanie yy, laureatów konkursu.
Dobra.
Yy, nie będę przedłużał, yy, jedziemy z tematem. I proszę, pierwszy film, Mateusz.
Okej. O kuźwa!
Yy, Mateusz jest strażakiem P S P. Siła, jak widać, jest elegancka. Pewnie nie jednego szczura zgasił yy, pod remizą, jak się szczur awanturował.
Strażakiem na konsoli?
No i trening babą, jak widać, elegancki. O, tylko na koniec tylko ten przysiad moim zdaniem niepotrzebny. Szkoda nóg tutaj. I widać, że kobieta szczęśliwa. Następny filmik.
No dobra.
Proszę tutaj. Spodenki Manto, kobieta, spodenki Pitbull. Widać, że związek fajterski. Chłop duży, szczury na pewno po klatce latają. I kolejny, proszę, na początek weryfikacja wagi.
siedemdziesiąt.
Baba prawie siedemdziesiąt kilo. Chłop silny, elegancko, widać, babą wiosłuje bez problemu.
<laughs> Zwróćcie uwagę, jak baba nie może się oprzeć złapaniu bicepsa.
I tu na barki też poszło elegancko. Silna góra, plus za brak treningu nóg i tutaj ulubione ćwiczenie każdej baby, dające przyjemność i podbijające testosteron dla każdego chłopa. I kolejne, proszę, wiosłowanie, plus za klatki.
Tak zwany chwyt za cipę.
No, te ćwiczenie to nie wiem na co, chłop chyba miał zagrożenie z fizyki w szkole, jak ktoś wie na co to jest ćwiczenie, to dajcie znać w komentarzach. I tutaj, proszę, element treningu strongman.
A, kule, tak.
Jak widzicie, nie ma wymówek, że nie macie sprzętu, liczą się chęci i pomysłowość. Baba wam y, może elegancko zastąpić kulę.
Bez kitu, kurwa.
Tu proszę, chłop widać bardzo silny, tureckie wstawanie z babą. Y, niektórzy w ogóle mówią, że tureckie wstawanie to jest najlepsze ćwiczenie. Ale moim zdaniem najlepszym ćwiczeniem jest wyciskanie na klatę, potem modlitewnik. No może to tureckie wstawanie byłoby najlepszym ćwiczeniem, ale gdyby było robione do samego siadła, tak to za mocno pracuje nogi. Proszę, tutaj baba nabita, ale chłop na tyle duży, że sobie elegancko poradził z wyciśnięciem. I tu proszę, zaskoczenie.
O kurwa. E!
Trening wielkim chłopem. Nogi elegancko nabite.
Trening wielkim chłopem.
Pamiętajcie, że kobiety ćwiczą inaczej niż faceci, czyli powinny ćwiczyć nogi i dupę i brzuch i nie powinny jeść po osiemnastej i nie robić klatki piersiowej, bo wtedy mogą zamienić się w mężczyznę.
No.
Tu proszę, pitbull jakiś na początku przebieg. Może wygląda trochę jak labrador, ale to nieważne. I o, wyciskanie jednorącz babą.
Siła jest, jak widać. Chłop trochę czerwony się robi, ale to znaczy, że yy, serce jest zdrowe i dobrze yy, pompuje krew.
Misiu, kurwa, te chude szczury znowu pozawierały
O kurwa. <laughs> Przepraszam.
wszystkie ciężary. Jak my teraz trening zrobimy i co jak grożą nam spadki?
Trening babą.
Arek z Martyną. Dla mnie trening złoto. Martyna nabita. Yy, tak, że najpierw szczur, szczurom jest wstyd na siłowni, yy, a potem przychodzi Arek i jest tak wielki, że wszystkie yy, szczury w pobliżu yy, uciekają. Taki właśnie powinien być yy, dobry związek.
Siłka, koksy, duże przyrosty, co to od blok, co to mostki, chudzi robią sobie foty, dopóki nie przyjdą wielkie chłopy. Znów ten przysiad, znowu martwy, rzepka ci pękła, dyski wypadły, zamiast na nogach, na oczach masz klapki, cały tydzień klata łapki, chude nogi, zawsze w dresach, styry białe, masz lapetach, dobre felgi, w Mercedesach.
Misiu, kurwa, ale cię wyjebało. Chyba po tej ruskiej kreatynie.
Tu proszę, młody adept y, kulturystyki, obuwie do zmiany na klapki będzie git.
<laughs> Misiu, kurwa, jak cię wyjebało.
I następne proszę. Szafa zamknięta, zabrakło ciężaru, to baba y, służy pomocą.
Siemano, zgłaszam się do konkursu trenera Pawła. Jak widać, włosy już powoli od sterydu wypadają. Mamy tutaj pitbulla francuskiego i babę, którą zaraz będziemy ćwiczyć.
No, pitbull piękny. Baba widać była zadowolona, nie mogła się doczekać. I ogólnie y, każda baba jest zadowolona, jak wie, że w końcu jej chłop urośnie i będzie mogła go y, dotykać. To jest normalne.
Mhm.
Dzisiaj pokażę wam, jak wygląda trening wielkiego chłopa, kiedy wielki chłop jest sauna mistrzem. W myśl zasady natura sauna. Myśli uwalnia, witki brzozowe, klepie jak Najman. Lecimy.
Y, Tutaj na początku myślałem, że to jest jakiś zaginiony y, brat Lecha Rocha Pawlaka w jakimś studiu y, B D S M. Y, No uważajcie, żeby sobie w tej temperaturze nie spalić mięśni na tej saunie. Proszę, Rolex jest. Na początku myślałem, że Rolex jest z jakiegoś tureckiego bazaru.
Oho.
No ale chłop jest na tyle duży, że moim zdaniem stać go na takiego Rolexa. Proszę, stylowa elegancka i baba podbija na skośnej ławeczce. Elegancko idzie wyciskanie. Pełny wytłoczanek się wala po chałupie. Widać, że to dom prawdziwego, dużego chłopa. Oczywiście na koniec koktajl z surowych jajek.
O kurwa.
I elegancko, właśnie tak trzeba rosnąć. Wiadomo, że przecież gotowane jajka zawierają ścięte białko. Trzeba jeść jajka na surowo.
Jedziesz.
Proszę, baba elegancko na bary idzie. Pas jest, więc kręgosłup jest bezpieczny. Koszulka piękna. Baba szczęśliwa. Tak trzeba żyć.
No tak, to jest życie idealne, nie?
Tu proszę, baba zgrabna, elegancka. O, chłop wiosłuje. Trzeba wybrać sobie taką baba, babę, która w razie y, zamkniętych siłowni przez jakąś pandemię po prostu wam y, pomoże i będzie można ją ćwiczyć.
O kurwa.
I proszę, R J Bull y, pochodzi z miejscowości Łapy.
Co?
Y, tutaj podobno y, nazwa miejscowości wywodzi się właśnie stąd, y, że y, on ma wielkie łapy, którymi y, wbija y, gwoździe.
Kurwa, dobra, to winner jak chuj jest.
Chłop może nie jest najpotężniejszy rozmiarów, ale pitbull jest. Y, teraz jakiś tribal albo smok by się przydał, cykl na mandrenie, głowa na łyso i będzie na dobrej drodze do bycia wielkim chłopem. Się na początku wystraszyłem, bo mam taką samą choinkę jak ta. Myślałem, że to może moja baba, ale na szczęście nie. No, choinka fajna, chuda noga symbolizująca sylwetkę wielkiego chłopa. I tutaj wydaje mi się, że to jest oszukane, wydaje mi się, że nie jest to baba, że to jest jakiś chudy szczur. Chłopaki w dodatku pomagają mu wyciskać, tutaj na dole też. Powinien sam wyciskać, co to za w ogóle wyciskanie. No i następnie widać error czterysta cztery. Widać, że jakiś informatyk pewnie, chociaż trochę chyba jest za duży jak na informatyka. Pewnie robi jakieś aplikacje na siłownię dla pakerów, żeby później mogli naciągać swoich klientów. Proszę tutaj Kacper Musiał, elegancko, pozdrawiam.
O kurwa, ty.
Baba widać, widać, że trenuje skoki narciarskie w pozycji, lekko poszło wyciskanie, elegancko. Baba nadziana na ruszt, dwóch chłopów, no no. Nie wiem, czy to trening, czy jakiś film dla dorosłych nie jest. A tu proszę, piramidy jakieś.
Co to, yoga?
Co to jest? Pamiętacie, że my nie jesteśmy w Egipcie, żeby piramidy robić, tylko w Polsce i tutaj się ćwiczy ciężarami. Na W F-ie, na gimnastyce może byłaby piątka. Tutaj tylko plus za to, że te pompki na końcu wjechały. Tu wyciskanie, ale ta kobieta, coś ona się dziwnie za nos tutaj trzyma. Jeżeli chłop zrobił ci krzywdę, to napisz do mnie albo do Mai Staśko i rozwiążemy ten problem.
Wy...
I tu proszę, chłop elegancko podzierany z mojego miasta. No, tylko na koniec to wyglądało, jakby ta baba była rzucona. Ale prawdziwy wielki chłop rzuca ciężarami. No proszę, przypinka jest. Wstydu na szczęście nie ma, bo chłop ma większą łapę niż baba i pompki elegancko zrobione. E, nie podobają mi się tylko te duże nogi i, i te leginsy małomęskie.
Okej.
A tu kolejne wyciskanie, pompki babą, wyciskanie babą. Baba, zobaczcie, jaka szczęśliwa. Miło aż patrzeć. Jeszcze nogi podniesione oczywiście po to, żeby niektórzy nie zarzucali, że robi jakieś mostki i oszukuje. O, tutaj chłop widać prawdziwy z brzuchem, na kaszance chowany. Brzuch jak należy. Yy.
Oj.
O, łapy trochę chude, coś tu chyba yy, oszukiwane jest.
Baba chyba też oszuka.
No, te cycki u tej baby to chyba w jakiejś yy, Turcji po taniości robione, bo yy, coś krzywo. Dziewczyny, nie oszczędzajcie na, na chirurgię. Tyle ciężaru na przysiad, jeszcze baba na górze. Myślę, że każdy ortopeda złapałby się za głowę, no. Tylko pas uratował przed y, kalectwem. I tu proszę. Nie trzeba mieć złotego łańcucha, wystarczy baba w koszulko, z koszulką w złote łańcuchy. Ale chyba nie do końca ufa dla swojego chłopa, bo widać, że się modli tutaj, żeby nie spaść.
O kurwa, to co? Salto zrobi.
O, tutaj wyciskanie babą, łapy się trzęsą jak chudy szczur na widok wielkiego chłopa, ale elegancko zaliczone.
Aha. Kurwa, jakby mu się wyjebała.
Tu jakieś drzwi od szopy.
Oho.
Chłop w miarę duży, sylwetka szczura bojowego.
Patrzcie, baba.
No, martwy ciąg, minus za martwy ciąg, ale na szczęście martwy ciąg oszukany. Baba stoi na końcu drzwi, więc y, ciężar nie jest duży.
Aha.
Lepiej zrobić martwy ciąg małym ciężarem, niż później y, skończyć w szpitalu z wypadniętym dyskiem.
Okej. Sprytnie.
O, tutaj chłop y, jest chyba tak ogromny, że baba przy nim wygląda jak małe dziecko.
O!
Aż tu widzę, że y, kółka gimnastyczne y, powyginało.
Kurwa, jaki on musi być potężny, nie?
I kolejny od razu minus za martwy ciąg. Trzeba od razu zaczynać z pozycji, szkoda kręgosłupa. No, tu widać, baba pewnie rządzi w chałupie, bo widać, że na miotle umie latać w takiej pozycji. Tu proszę, koszulka elegancka, ale oszukane.
Oho.
Miał być trening babą, jest trening yy, babką.
Sprytne.
Koszulka na szczęście jest po to, żeby przypominała dla chłopa, żeby urósł, bo trochę masy jeszcze by się więcej przydało. No, tutaj ciężar trochę yy, jak dla chudego szczura, jakieś czterdzieści kilo, ale bluzka yy, Rashguard Man to jest. Baba wyjaśniona, nie, nie wiem czemu nie chudy szczura baba. W ogóle nie powinienem takich filmów wstawiać, bo zaraz tutaj będę miał nalot wegańsko-feministycznych bojówek na konto.
Nie no, już oglądałem konkursy na chudego szczura.
Dajcie znać, kto waszym zdaniem Zasługuje na nagrodę i na wygranie koszulek. Następny film będzie z podsumowaniem. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja napiszę, kogo wybrałem na zwycię- zwycięzcę.
Nie no, kurwa, szesnastka by far, człowieku, tutaj, tutaj stąpuje.
Jeżeli będzie można ją chwycić.
Tu, <laughs> tu stąp jak chuj ten ziomek robi.
I proszę, R J Bull pochodzi z miejscowości Łapy. Tutaj podobno nazwa miejscowości wywodzi się właśnie stąd, że on ma wielkie łapy, którymi wbija gwoździe.